Cześć, Phantom Foxy. Cześć, co ty tutaj robisz? Ja właśnie przyszłem pooglądać, co ty robisz. Aha, no bo ja robię lekarstwo dla Mangle, dlatego że ona jest chora i wiesz, co się stanie, jak za dużo wody się naleje do jakiegoś eliksiru? To wtedy bla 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 bla. Gadu, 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 gadu. Zrozumiałeś? E? E, dobra, idę do łazienki. Czy nie dotkniesz tego? Zaraz, co? Po prostu pójdę do łazienki.
Pinki? Pomagasz mi ją usunąć. Ja już nawet nie pamiętam, co wyrzuciłem.
Eee, zaraz, zaraz. Dlaczego ten eliksir jest większy, a to takie puste? Nie mów mi, że tam nalałeś za dużo wody. Okej, nie mówię.
Najbardziej świętym
Nightmare Bonnie, coś ty narobił! O nie! Uciekać! He? O.
Ach, ja go nie zmierzę. No i po tym, jak w końcu trochę się przespałem, zrozumiałem, że, że w zapominaniu nie ma niczego złego. Przecież jest dla ciebie istotne.
O, o, o.
Chodź już, Pinki! Pora zaśpiewać sto lat!
Aha.
Tata ma dzisiaj urodziny?
No to co z twoim eliksirem? Co, panie mądry? Spadaj.
Paskudny!
E, Nightmare Bonnie z Phantom Foxy co robi? E, nie wiem.
Dobra, zobaczmy, jakie
E, to tak śmierdzi.
ocen z testu. Łapiecie? Buźki.
Ale to śmierdzi? Ja nic nie czuję.
Dostałem czwórkę. Czwórka to znak, że działa szara
O! Nightmare Bonnie! No co? Śmierdzisz!
Jak szóstka.
Nie no, nie przesadzaj, Springtrap. O mój Boże! Nightmare Bonnie, nie masz innego wyboru. A o co ci chodzi?
I złotą gwiazdkę.
No to, że musi się wykąpać.
Kiedy dostajesz szóstkę... Hej,
Nie! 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 Nie masz innego wyboru, Nightmare Bonnie. A właśnie, że mam. Nie, nie masz. Właśnie, że mam. Choć i tak jesteś brudny i śmierdzisz. Nieprawda, wcale nie jestem brudny. Ta, jasne. Do kąpieli, Nightmare Bonnie. Nie! Do kąpieli. Nie! Nie, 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 nie. Do kąpieli. Nie! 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 Nie chlap! Nie mogę! Nie będę marnował tutaj wody. Nightmare Bonnie, przestań się mazgaić, to tylko woda. Ona nic ci nie zrobi przecież. Ale tobie może ci coś zrobić. Co, co ty kombi... O nie! Nie, Nightmare Bonnie, nawet tego nie rób. Ja uciekam od ciebie. Nie! Nightmare Bonnie! Nightmare Bonnie! Jak ja cię dorwę! Nie! Nie rób mi tego, Springtrap! Zrobię ci tego, bo